Dzień dobry, witamy Państwa na antenie Racjonalista T V. Dzisiaj mamy przyjemność gościć na naszej antenie Piotra Szumlewicza.
Witam.
Dzień dobry, Piotrze. Zbliża się kanonizacja Jana Pawła drugiego. Obok wielu różnych Twoich aktywności jesteś znany jako redaktor książki Ojciec Nieświęty, która traktuje papieża Jana Pawła drugiego no, w sposób nietypowy dla Polaków. Ta kanonizacja no, stała się przyczyną już pojawiających się w naszej przestrzeni politycznej nadużyć, pełnego autorytaryzmu. Czy mógłbyś powiedzieć o tym coś więcej? Jak to odbierasz, tą kanonizację?
Ja muszę przyznać, że jak mało co ta kanonizacja mnie oburza. Oburza mnie jako obywatela, oburza mnie też, no bym powiedział, w kategoriach moralnych. To znaczy wydaje mi się, że Jan Paweł drugi tak dużo złego zrobił, tak dla Kościoła, jak i dla Polski czy świata, że rzeczywiście jakiekolwiek dowartościowanie go no, jest po prostu nieetyczne. Jest też złe dla społeczeństwa, dlatego że ukrywa się wiele ważnych rzeczy, odsuwa się je na bok, wyczyszcza się człowieka, który naprawdę wiele złego zrobił. Ta moja książka Ojciec Nieświęty to nie jest specjalnie książka moralizatorska. To nie jest książka, która też jest jakimś, nie wiem, głosem dialogu, to jest raczej książka, która ma nagłośnić po prostu pewne fakty. To znaczy, to jest książka dosyć dobrze udokumentowana. Te wywiady, które przeprowadzam, to są wywiady z ludźmi, którzy rzeczywiście mają po prostu wiedzę o Karolu Wojtyle. Ja również czytałem jego encykliki w przeciwieństwie do wielu jego bezmyślnych fanów. No i rzeczywiście niestety ten obraz pontyfikatu, który się z tej książki wyłania, jest rzeczywiście bardzo smutny. Pokazuje, że Jan Paweł drugi no niestety bardzo dużo rzeczy zrobił złych. Ja tylko przypomnę, bo nie wiem, nasi politycy zachowują się, jakby o tym nie pamiętali, że Jan Paweł drugi był papieżem jeszcze dziesięć lat temu. To jest bardzo mało czasu, tak? dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści. I te zarzuty, które się go tyczą, to są zarzuty stosunkowo niedawne, tak? To nie jest sto pięćdziesiąt lat temu, nie wiem, kiedy jeszcze nie było demokracji w większości krajów świata, kiedy o pedofilii się mało mówiło, nie. To były te kwestie, które ja zarzucam e, polskiemu papieżowi, to są kwestie niedawne. Już wtedy mówiło się o pedofilii, już mówiło się o masowych oszustwach finansowych, mówiło się o dyktatorach. Jan Paweł drugi mógł coś z tym zrobić, niestety nie zrobił. No hasłowo moje główne zarzuty to jest oczywiście pedofilia i wbrew temu, co mówią niektórzy księża, Jan Paweł drugi musiał wiedzieć o tych zarzutach, na przykład związanych, no nie wiem, wyście dużo o tym mówili, pisali z panem Macielem Degollado, no, który był po prostu zbrodniarzem.
Tak jest. Mhm.
No i ja nie wiem, jak Jan Paweł drugi mógł o tym człowieku nie wiedzieć, skoro po prostu masę listów do niego szło w tej sprawie. Skoro sprawa była bardzo głośna i w momencie, gdy już wszystko było wiadomo o tym Macielu, to Jan Paweł drugi powiedział, że on był wzorcem dla młodych. No jest to bulwersujące i przerażające. Ja tylko przypomnę, że sam Watykan przeprosił za to, że, że, że Kościół ukrywał tą sprawę. No jeżeli Watykan przeprasza ustami Benedykta szesnastego Bodaj w dwa tysiące dziesiątym roku. To za kogo przepraszał? No przepraszał za Jana Pawła drugiego, więc sam Watykan, nie antyklerykałowi, a sam Watykan przyznał, że tu robiono bardzo dużo złych rzeczy. I rzeczywiście dzisiaj Franciszek, a kilka lat temu Benedykt szesnasty, oni walczyli z problemami, które tak naprawdę swoją kulminację miały za czasów pontyfikatu Jana Pawła drugiego. To wtedy właśnie ta pedofilia sobie kwitła i nikt z nią nic nie robił. Nikt praktycznie. I to jest jedna sprawa. A druga sprawa, rzeczywiście bulwersujące oszustwa finansowe. No i tutaj znowu oczywiście Watykan przez setki lat miał wiele, że tak powiem, brudów. No ale jednak w latach osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych już z tymi brudami systemowo walczono. Były organizacje międzynarodowe. No i niestety dzisiaj już wiemy, po prostu wiemy, to są fakty, że Jan Paweł drugi no, chronił oszustów finansowych. No tylko jedno nazwisko Marcinkusa, biskupa, którego Jan Paweł drugi osobiście ochronił, a włoska prokuratura chciała go skazać na, na dwadzieścia pięć lat. No przepraszam bardzo, to są oburzające rzeczy. No ja się czasem śmieję właśnie, że polscy politycy, dziennikarze krytykują Sławomira Nowaka, że zapomniał zegarka wpisać, a tymczasem jak chodzi na przykład o aferę Banku Ambrosiano, czy o sprawę Marcinkusa i w ogóle finanse Watykanu, to są kwestie kwoty setki milionów dolarów, miliardy.
A mimo wszystko żąda się zachwytu od wszystkich, że, że ten człowiek zostaje święty.
Właściwie tak, a Watykan był pra... tak, a Watykan był po prostu pralnią brudnych pieniędzy. No i to jest rzeczywiście bulwersujące, że szczególnie ci najbardziej umoralizowani polscy politycy uważają, że tutaj właściwie nie ma o czym mówić. Ja słyszę inny kontekst czasami słyszę. Jaki inny kontekst? dwadzieścia lat temu to był inny kontekst. Wtedy wolno było ukrywać pedofilów, wolno było oszukiwać, prać brudne pieniądze. No tak samo na podejście do etyki seksualnej. No można się zgadzać czy nie zgadzać. Można mieć konserwatywne stanowisko w sprawie etyki seksualnej, ale w epoce H I V wszem i wobec głosić, żeby nie używać prezerwatyw jeszcze w krajach afrykańskich, tak, w najbiedniejszych krajach, gdzie rzeczywiście w ogóle nie było dostępu do leków praktycznie i głosić takie rzeczy, a Jan Paweł drugi to głosił, no. Albo jego podejście do aborcji, no to jest skądinąd Jan Paweł drugi był, że tak powiem, w takiej złej bardzo awangardzie bardzo restrykcyjnego podejścia do aborcji, bo wcześniejsi papieże nie mieli aż tak restrykcyjnego podejścia w tej sprawie. I wprost mówić, żeby zgwałcone kobiety no, rodziły dzieci no, powstałe w wyniku gwałtu, no to jest jakieś antyhumanistyczne po prostu. No.
No, a jednak ci apologeci Jana Pawła drugiego przedstawiają go jako feministę, ojca katolickiego feminizmu.
Ja tak... Tak, ja właśnie... Ja tu właśnie chciałem też, w tej książce jest wywiad ze Stanisławem Obirkiem, on na mnie dosyć duże wrażenie zrobił, Obirek, dlatego że on pokazuje, że Jan Paweł drugi również dużo złego zrobił dla samego Kościoła. Znaczy, ten Kościół przed Janem Pawłem drugim jednak był bardziej otwarty, bardziej dyskursywny, że tam byli, nie wiem, komuniści, socjaliści, feminiści, że rzeczywiście ta dyskusja ze światem, nie wiem, ateistycznym trwała. Natomiast no, w gruncie rzeczy ten dzisiejszy Kościół polski, Kościół księdza Oko, Kościół Rydzyka, tak, Kościół pana Michalika, no to jest w gruncie rzeczy dziecko Jana Pawła drugiego, to jest Kościół zamknięty, autorytarny, Kościół pogardzający feministkami, ateistami, socjalistami. Moim zdaniem to jest rzeczywiście dziedzictwo Jana Pawła drugiego. Więc podsumowując to wszystko, ja bym powiedział właśnie, że, że nie chodzi tylko o to, że ja się nie zgadzam Z doktryną Jana Pawła drugiego, którą, jak mówię, znam, bo ja czytałem jego encykliki i nie zgadzam się również co do jego wizji gospodarki, o tym też moim zdaniem można porozmawiać, bo wbrew temu, co się sugeruje, Jan Paweł drugi no, nie miał wiele do zaoferowania na przykład światowi pracy, a wręcz przeciwnie, na początku lat dziewięćdziesiątych można powiedzieć, że wsparł polską transformację w jej najgorszym wcieleniu. Ale przede wszystkim to, o co mi chodzi, nie chodzi tylko o różnice światopoglądowe, tylko chodzi o to, że Jan Paweł drugi naprawdę dużo złego zrobił i jakby w pewnym sensie obiektywnie, no chyba wszyscy dzisiaj potępiamy pedofilię, oszustwa finansowe, no to są po prostu złe rzeczy, a jeszcze nie mówiłem o jednej sprawie, mianowicie no otwarcie wsparcie dla dyktatur w Ameryce Łacińskiej, no błogosławieństwo małżonków Pinochetów, że tak powiem, już po tym jak Jak wszyscy, nie, bo ja teraz mówię, były sławne zdjęcia, kiedy, kiedy on przyjechał i właśnie błogosławił Pinocheta, a ja mówię jeszcze o tym, że jak już wszystko się wydało, już było wszystko wiadomo po latach, on jeszcze osobiście wysyłał błogosławieństwo tam z okazji kolejnych rocznic ślubu Pinochetów, no wtedy już mógł sobie darować taki gest, no takiego symbolicznego wsparcia dla kata, natomiast no nigdy się nie ujął za ofiarami, więc, więc tutaj też wbrew temu, co się sugeruje, Jan Paweł drugi niestety stał po stronie katów, a nie po stronie ofiar.
Tak, sławne zdjęcia. Mhm, tak, tak, masz rację. Mhm.
No i Ameryka Łacińska tu jest bulwersującym rzeczywiście przejawem takiego postępowania. Może jeszcze dodam tylko w tej sprawie, że Jan Paweł drugi nie tylko zniszczył teologię wyzwolenia, czyli ten, nazwijmy to, postępowy w tym czasie no, element czy część katolicyzmu. Przecież teologia wyzwolenia była ruchem chrześcijańskim, była ruchem de facto katolickim, tak?
A jak ją oceniasz jako lewicowiec, tak w dwóch słowach, tą teologię wyzwolenia, bo nie wszyscy...
Znaczy ja muszę powiedzieć, znaczy ja muszę powiedzieć, że jestem sceptyczny wobec teologii wyzwolenia, dlatego że pamiętajmy o tym, że wtedy był w ogóle jednak cały czas spór w obrębie tego ruchu wtedy przeciwko tym dyktaturom prawicowym i by, by było wahanie, czy ważniejsza jest religia, czy ważniejszy jest marksizm, bo to była taka próba syntezy. No i wydaje mi się, że ostatecznie trudno było pogodzić te dwie rzeczy, więc ja jakby wobec teologii wyzwolenia, jakbym sam miał oceniać, to byłbym dosyć sceptyczny. No ale problem polega na tym, że w tym czasie ostra niechęć, czy wręcz walka z teologią wyzwolenia, no jaką wypowiedział właśnie tejże teologii Jan Paweł drugi, no była po prostu, jak powiedziałem, opowiedzeniem się po stronie katów przeciwko ofiarom. A inna sprawa jest taka, że ja sam jestem sceptyczny wobec teologii wyzwolenia, no tylko <laughs> no, jak mówię, jeżeli jakakolwiek istniała, istniało postępowe skrzydło katolicyzmu w tym czasie w Ameryce Łacińskiej, to była właśnie teologia wyzwolenia i, no i ją właśnie Jan Paweł drugi zwalczał.
Mhm.
Jeszcze jedna uwaga w tej sprawie. Jan Paweł drugi nie tylko zwalczał te nurty, nazwijmy to lewicujące w Ameryce Łacińskiej, ale niszczył również postępowe nurty Kościoła w krajach europejskich, też o czym się mało mówi, w ogóle na całym świecie. Więc, więc wydaje mi się, że jakby Jan Paweł drugi zastał Kościół y, jakoś tam pluralistycznym, względnie otwartym, a zostawił go no bardzo zamkniętym i bardzo po prostu prawicowym. Po pontyfikacie Jana Pawła drugiego właściwie Kościół stał się taką prawicową partią polityczną.
No to jest bardzo przykre i bardzo dziwne jest to, że taki człowiek jest no, bohaterem, jest takim narzucanym siłą bohaterem w domniemaniu wszystkich Polaków. Polak, który się nie utożsamia z Janem Pawłem drugim, jest gorszym Polakiem.
Właśnie. Właśnie ja to zauważyłem w tej, w tej uchwale polskiego parlamentu dyskutowanej, mianowicie tam się pojawia sformułowanie, że rzeczywiście Jan Paweł drugi był wielki dla wszystkich Polaków.
Mhm.
Ten duży kwantyfikator tu odgrywa bardzo ważną rolę. Tak, wmawia się wszystkim Polakom, że go cenią, no co jest oczywiście poza wszystkim oszustwem, tak? To nie tylko dla nas nie jest wielkim, ale dla wielu Polaków. No jednak sto procent nie popiera Jana Pawła drugiego, nie jest nim zachwyconym.
No tak, a to było potwierdzone później w wypowiedziach parlamentarzystów, między innymi marszałek Sejmu Kopacz stwierdziła, że przecież wszyscy wiemy, że to był e, wspaniały...
Ale jedno, ale tu jednak bym chciał, mam wrażenie, że ten autorytarny kult napędzają trochę media, nawet wbrew woli społeczeństwa. Oczywiście, że Polacy mają jakiś taki też, no jest trochę ten kult, chociaż on słabnie moim zdaniem, tak, bo Jan Paweł drugi, ten nieliczny, któremu się udało, ta gwiazda międzynarodowa, więc no, Polacy by chcieli mieć jakiegoś gwiazdora i przykro im by się zrobiło, gdyby zauważyli, że ta nasza gwiazda nie była taka znowuż jasna, niezbyt ciekawa. Ale z drugiej strony mam wrażenie, że media i politycy tutaj są, że tak powiem, święci, <laughs> święci od papieża w tej sprawie. To znaczy, znaczy ten kult rzeczywiście jest irracjonalny, na przykład tak, to obcinanie drzewek i robienie jakichś rzeźb Jana Pawła drugiego, te wszystkie książki, ten, ten, ten happening, który zrobiono tak w stylu, bym powiedział, wodza Korei Północnej, że ze zdjęć obywateli robiono wielki wizerunek Jana Pawła drugiego, takie numery chyba z Kim, z Kim Jong-ilem robiono w, w Korei Północnej.
No też mam takie wrażenie.
Czy te wszystkie filmy, te produkcje, no, które rzeczywiście, no ja oglądałem trochę kina stalinowskiego, aż tak propagandowe to nie było, no, aż tak źle z tym nie było, bo to jest jakby taka jawna, taka tępa propaganda, ten Jan Paweł drugi grający w piłkę, Jan Paweł drugi wielki kajakarz, poeta, socjolog, filozof, no już takie rzeczywiście żenujące formy kultu, takie głupie, bezmyślne zupełnie, więc, więc ja myślę, że rzeczywiście tutaj media są nadgorliwe. Duża część też Polaków teraz, jak patrzę, jedzie na przykład na tę kanonizację po prostu na wycieczkę, tak? Stąd też między innymi oferta, nie wiem, ostatnio tam w jednej z sieci handlowych tam krzesełko papieskie, parasolka papieska, czy, czy, czy tego typu gadżety. W związku z tym to się po prostu robi część kultury masowej. Natomiast rzeczywiście w awangardzie tutaj są media i myślę, że one bardzo złą robotę wykonują. Dziennikarze po prostu, no można powiedzieć, przeczą swojemu fachowi, tak? Dlatego, że głównym zadaniem dziennikarzy i dziennikarek jest no, krytyka władzy, tak? Krytyka nadużyć władzy, podejrzliwość wobec władzy, no a w tym wypadku no, tej podejrzliwości wobec władzy religijnej nie ma po prostu. No.
A jak myślisz, czemu tak jest? Czy do polityki się garną tacy jacyś ludzie dogmatycznie wierzący w ten taki no przaśny, ludowy, nie wiem, magiczny kult, czy... czy...
Nie, znaczy moim zdaniem to jest koniunkturalne akurat. To znaczy politykom cały czas się wydaje, że na Wojtyle można zbić kapitał polityczny.
Aha, że po prostu liczą na wyborców, tak?
No nie, przyjrzyjmy się też polskim politykom, szczególnie tym prawicowym. No oni z etyką czy wiarą moim zdaniem bardzo niewiele mają wspólnego. No, Kiedyś skąd, ktoś, ktoś kiedyś jakieś pismo zrobił, jakiś zabawny ranking, w której partii jest najwięcej rozwodników, o ile pamiętam, wtedy w PiSie było najwięcej. Więc wydaje mi się, że w ogóle to jest takie bardzo na pokaz i bardzo instrumentalnie wykorzystują tego Wojtyłę. Co ciekawe skądinąd, w niektórych elementach nauczania Jana Pawła drugiego, z którym ja bym mógł się z nim akurat zgodzić, to oni się nie zgadzają, bo na przykład Jan Paweł drugi był przeciwko karze śmierci, a tutaj już jakoś Jarosław Kaczyński taki posłuszny nie chce być nauczaniu mistrza.
<laughs> Tak, tak, jasne. No to samo dotyczy antysemityzmu, bo jedna z nielicznych zalet Jana Pawła drugiego była taka, że jednak nie był antysemitą
Tak. Czy, czy na przykład też w pewnym momencie pod koniec życia niechęć do różnych interwencji amerykańskich, tak? Tak, i tutaj jakoś teraz też słyszymy, że Jan Paweł, że, że Jarosław Kaczyński by chciał, żeby w ogóle wojska amerykańskie stacjonowały w Polsce.
zbrojnych, tak? I tutaj już to nauczanie nie działa.
Więc w ogóle ten Jan Paweł drugi jest też selektywnie bardzo traktowany, tak? Znaczy e, zachwycają się nim politycy tym, co on akurat najobrzydliwsze mówił odnośnie kobiet, gejów, ateistów, tak? Natomiast w tych sprawach, gdzie był jakoś humanitarny, to <laughs> zapominają.
Dobrze, zbliża się teraz ta kanonizacja i czy myślisz, że będzie tak, że przez miesiąc nie będziemy wiedzieć z głównych polskich mediów o niczym innym, tylko o Janie Pawle drugim, czy tym razem pojawią się również w głównych polskich mediach jakieś głosy krytyki wobec Jana Pawła drugiego? Bo mówisz, że społeczeństwo nie jest aż tak autorytarne, jak można by sądzić na szczęście. Pamiętam, jak swego czasu na wykładzie mówiłeś o tym budowaniu postaw autorytarnych przez kult jednostki, oczywista rzecz.
Mhm.
I, I rzeczywiście coś takiego w tym pokoleniu Jana Pawła drugiego było widoczne. Teraz mówisz, że może nie jest z nami tak źle, jako ze społeczeństwem.
Ja myślę, że jednak ten kult Wojtyły słabnie w społeczeństwie i między innymi moim zdaniem dlatego media, politycy czy sam Kościół tak histerycznie o tym Wojtyle mówią.
Bardzo dobrze. Mhm.
Ja na przykład mam wrażenie, że no generalnie dwa trzy lata temu, oczywiście teraz jest kanonizacja, no ale mniej mówiono o tym Wojtyle, to nie było aż tak histeryczne, a, a teraz nagle no wraca jakiś taki kult wodza no, w takiej najbardziej żenującej postaci. Moim zdaniem to też jest przejaw pewnej słabości. Też to takie histeryczne upolitycznienie Kościoła. Więc w ogóle moja teza jest taka, że Kościół generalnie jednak słabnie i wraz ze słabnięciem Kościoła słabnie ten kult Wojtyły. Więc myślę, że w mediach akurat dużo krytycznie o Wojtyle nie będzie, bo dlatego, że polskie media są w ogóle strasznie autorytarne, ale już na przykład, no nie wiem, brałem udział w kilku dyskusjach, tam, nie wiem, na przykład w Polsacie byłem, gdzie była dyskusja o Janie Pawle drugim. Nawet to, że wyszła ta moja książka Ten Ojciec Nieświęty, wydaje mi się, że jeszcze pięć lat temu trudno byłoby go sprzedać, że tak powiem, i mało księgarni chciałoby go wziąć. Teraz już jednak ta książka znalazła się w wielu księgarniach, więc myślę, że to też jest jakiś znak czasu. Myślę, że jednak Polacy troszkę zapominają. Jak mówię, media, politycy, czy nie zapominajmy o tym również w podręcznikach edukacyjnych, w Panteonie Wielkich, to zawsze Wojtyła jest na pierwszym miejscu. Ale myślę, że jednak ten monolit zaczyna troszeczkę pękać.
To bardzo dobrze dla nas wszystkich. Myślę, że zarówno dla ludzi wierzących, jak i niewierzących, bo
Znaczy ja myślę, że to jest w ogóle kwestia postaw obywatelskich.
Jedna rzecz pamię- pamiętam do dzisiaj, jak studiowałem filozofię, podobała mi się koncepcja autorytetu jeszcze Johna Stuarta Milla, który politycznie jest być może jakoś tam obcy, jestem bardziej na lewo, ale jedną rzecz o autorytecie on powiedział bardzo słusznie. Autorytet, jeżeli w ogóle ma być w społeczeństwie, to jest taka osoba, która powinna umieć odpowiadać na krytyczne pytania. Oczywiście Jana Pawła drugiego już nie ma, ale jego klakierzy czy jego pisma powinny umieć odpowiedzieć na pytania obywateli. Jak mówił John Stuart Mill, jeżeli pytań nie ma, to znaczy, że nie mamy do czynienia z autorytetem, tylko z despotą. Więc można powiedzieć, że w Polsce Jan Paweł drugi cały czas jest takim despotą, dlatego że tych krytycznych pytań nie ma. Natomiast moim zdaniem oczywiście despotów w demokratycznym społeczeństwie po prostu nie powinno być, a na autorytet Jan Paweł drugi nie zasługuje na bycie autorytetem, ponieważ na te krytyczne pytania dotyczące pedofilii, oszustw finansowych, współpracy z dyktaturami czy podejścia do antykoncepcji, jego pisma i jego klakierzy po prostu nie potrafią odpowiedzieć.
Tak, no do tego wszystkiego można jeszcze dodać odejście od ekumenizmu Drugiego Soboru Watykańskiego, czyli od szacunku dla innych światopoglądów.
Znaczy w ogóle taka demonstracyjna pogarda, no w gruncie rzeczy ten język nienawiści dzisiejszych, no właśnie jak mówiłem, księdza Oko czy, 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 czy pana Michalika, no to, to nie jest żadna dyskusja, no.
Tak, mhm. Tak, no to jest...
Co tutaj dyskutować? Kościół czuje się jakimś beneficjentem prawdy, a poza tym jeszcze wydaje mi się, że bardzo ważny zwrot w podejściu Kościoła, przede wszystkim to też się wiąże z Janem Pawłem drugim, to jest to skrajne upolitycznienie. To znaczy rzeczywiście Kościół dzisiaj, tak jak powiedziałem wcześniej, jest prawicową partią polityczną, którą doktryna wiary w gruncie rzeczy w ogóle nie interesuje, tak? Jak się słucha polskich biskupów, przywódców polskiego kościoła, to właściwie nie mają nic ciekawego do powiedzenia na tematy teologiczne, ale to też jest dziedzictwo Jana Pawła drugiego, no.
Liczy się... Mhm. Właśnie w Polsce się niesłusznie przeciwstawia ojciec Rydzyka ojcowi Jana Pawła drugiego, a to jest tak naprawdę jedno i to samo.
Tak. Ja właśnie nie wiem, no. Moim zdaniem kościoły, tak zwane dwa kościoły w, w Polsce, ta teoria, prawda, że ten oświecony i ten ciemny, no to tam, nie wiem, Gazeta Wyborcza lubi to przeciwstawienie na przykład.
Mhm.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest trochę fikcja, dlatego że tak naprawdę mamy jeden bardzo jednolity w gruncie rzeczy kościół. Kościół Wojtyły, kościół Rydzyka, kościół Dziwisza, kościół Pieronka. A z drugiej strony mamy tych, którzy już z kościoła wystąpili <laughs> lub Lemański, który jest tak pomiędzy i pewnie też wyleci niedługo albo zostanie całkowicie zniszczony i będzie siedział cicho. Więc mo- moim zdaniem to ta opozycja jest trochę fikcją i opiera się na takim kłamstwie i takim życzeniowym myśleniu niektórych liberałów, żeby, że koniecznie w związku z tym, że mamy tego Jana Pawła drugiego, to trzeba go jakoś zaszufladkować, że on rzekomo był w tym lepszym kościele. No ja tu nie widzę jakichś wielkich różnic między Janem Pawłem drugim i Pieronkiem czy Rydzykiem. No jak chodzi o Rydzyka, to rzeczywiście Wojtyła nie był antysemitą, natomiast jak chodzi o podejście do gejów, do lesbijek, do ateistów, do antykoncepcji, to jest dokładnie to samo.
Tak, to jest to samo. Mhm.
No.
Do biednych ludzi nawet, nie? Tak pośrednio patrząc.
Tak. Tak, ja, ja dlatego czasem mówię, że wydaje mi się, że lewica szeroko rozumiana nie ma czym się inspirować u Jana Pawła drugiego, dlatego że jego poglądy do, y, dotyczące rynku pracy, polityki społecznej, też nie miały nic wspólnego z lewicowością. Na przykład Jan Paweł drugi był przeciwny, jak to on mówił, nadmiernej interwencji państwa. Był przeciwny uniwersalnym świadczeniom społecznym. Był przeciwny temu, żeby, że, że, żeby kobiety, które są bite przez mężów, mogły rozwieść się, tak, i prowadzić samodzielne gospodarstwo domowe. Tak? No, przecież do dzisiaj w polskiej polityce społecznej mówi się o tej rodzinie, tak? Nie o jednostce, nie o każdym, o kobiecie czy mężczyźnie, tylko rodzina jest adresatem świadczeń. To też jest dziedzictwo Kościoła Jana Pawła drugiego, na, na czym oczywiście kobiety bardzo tracą, tak? No bo są strukturalnie uzależnione od mężów i jak są bite, to nie mogą ich opuścić.
No oczywiście.
Więc, więc wydaje mi się, że naprawdę Jan Paweł drugi bardzo dużo złego zrobił, tak jeżeli chodzi o w ogóle podejście do autorytetów, podejście do krytycyzmu, podejście do debaty publicznej, jak i na takich, bym powiedział, węższych obszarach związanych z gospodarką, z polityką społeczną, z relacjami międzyludzkimi. No, no w ogóle nie jest dobrze, kiedy, kiedy relacje międzyludzkie opierają się na autorytecie i na władzy. Tak? No, w społeczeństwie demokratycznym to powinno być, podstawą powinno być zaufanie, współpraca, partnerstwo, pluralizm.
Pluralizm.
No a Kościół no, nie rozumie tych ideałów, po prostu nie rozumie.
Tak. Nie chcę ich rozumieć.
I Jan Paweł drugi też ich nie rozumiał.
No, mam nadzieję, że już szybko przestanie być wzorem ogółu naszego społeczeństwa, a osobom, które będą zmęczone tym, co się będzie działo w mainstreamowych mediach w najbliższym czasie, polecamy książkę pod redakcją Piotra Szumlewicza, Ojciec Nieświęty. To jest naprawdę wspaniała literatura, pełna ciekawych, nieznanych niestety w Polsce faktów.
Ja zapraszam do lektury, a poza tym przede wszystkim zapraszam do samodzielnego myślenia i naprawdę krytycyzmu również wobec tych tak zwanych autorytetów przez wielkie A. Może to A stanie się trochę mniejsze, jak się Państwo dowiedzą faktów o Janie Pawle drugim.
Dziękujemy Ci bardzo, Piotrze, i do zobaczenia.
Bardzo dziękuję.